Cześć, witam stałych widzów i tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy. Przed nami kolejny odcinek KenwoodChallenge Włącz zdrowe nawyki. Na końcu opowiem Ci o wyzwaniu i o nagrodach, które na Ciebie czekają. A teraz temat odcinka. Wiele osób trenujących popełnia ten sam błąd. Wpadamy w wir treningów, nie myśląc o tym, jak ważna i istotna jest dla nas regeneracja. Brak właściwej regeneracji naraża nas na kontuzję i przetrenowanie. Ale nie bójmy się odpoczywać, nasze ciało i umysł tego potrzebują. A czy wiecie, że jedzenie może nas też zrelaksować? I nie, nie mówię tutaj o pizzy. Pokażę wam za to sok o takich właściwościach. No dobra, znasz już przepis, wiesz to i owo o zdrowym życiu, ale wiedza to jedno, a praktyka drugie. Czy jesteś już w KenwoodChallenge? Jeśli nie, to zapraszam. W KenwoodChallenge czeka na Ciebie dwadzieścia jeden małych wyzwań. Codziennie jedno i będę Ci je wysyłać na Messengerze. Jak dołączyć? Wystarczy kliknąć w link w opisie. Czeka na Ciebie dobra forma i nie tylko. Czekają też nagrody od Kenwooda.